Cześć, tu Ilona. Tak jak i Ty, bardzo często zamawiam coś w internecie i mam do odbioru mnóstwo przesyłek. Odkąd zainstalowałam aplikację InPost, mam wszystkie informacje w jednym miejscu. Zobacz, jak to działa. Przede wszystkim dzięki aplikacji InPost śledzę wszystkie swoje przesyłki w jednym miejscu. To daje mi poczucie bezpieczeństwa i kontroli nad moimi paczkami. Widzę, kiedy paczka została nadana, jaki jest jej sposób doręczenia, kurierem czy do paczkomatu. Mogę sprawdzić, kiedy i gdzie moja paczka jest gotowa do odbioru. Dzięki apce nie gubię się już w stercie maili czy SMS-ów. Coś, co bardzo ułatwia mi życie, to nadawanie nazw moim paczkom. Jeśli chcę, mogę w aplikacji każdej paczce nadać inną, unikalną nazwę. Przestają być wtedy zwykłymi numerami. Nie muszę za każdym razem domyślać się, co to za zamówienie. Jeden rzut oka wystarczy, żeby wiedzieć, co już odebrałam, które paczki są jeszcze w dostawie, a co już czeka w paczkomacie. Także widzę, że moje buty, prezenty czy kosmetyki są już w drodze. Od razu konkretnie wiem, na jakie paczki jeszcze czekam. Niezłe, prawda? Nie zawsze masz czas, żeby podjechać do paczkomatu. Jeżeli akurat nie możesz odebrać paczki, jest na to sposób. Bez problemu możesz poprzez aplikację przekazać swojemu znajomemu kod odbioru. Wystarczy parę kliknięć i gotowe. Twój znajomy może odebrać paczkę za Ciebie. A wiesz, co jest najlepsze w tej aplikacji? Że odbieram swoje paczki szybciej niż kiedykolwiek. Chodź, to Ci pokażę. Dzięki aplikacji InPost nie muszę podchodzić już do ekranu paczkomatu. Zdalnie jednym kliknięciem otwieram skrytkę ze swoją paczką. I gotowe! Wszystko jest super szybkie, wygodne i intuicyjne. Pobierz aplikację InPost Mobile i zobacz, co potrafi.